Hejka, robimy wam historyjeczkę taką o tej godzinie. Widać to nagrywanko, ale można chyba je schować. Nie, dobra, nie da się, ale chociaż próbowałam. Tutaj robimy tę grę. Reklamy. Takie dziwne. Tam, tam, tam. Mister. Widzimy się, jak to wszystko zrobię. Bye! Hejka, to jest historyjka o Edziu, której żona go zdradziła i o samotnej Edziu z tatą. Nie, co ja gadam? Dobra, zaczynamy. Edziu. Tak, sorry, bo ja nie umiem po prostu z tego gadać. Ewelinka? Tak? Ja. Posprzątaj swój pokój. Ale ja mam, dobra, czysty mam. Dobra, sprawdzę mój pokój. <sighs> Nie ma tu prawie nic. Co by to sprzątać? No chociaż tu mam jakieś takie krakersiki, co ja dawno nie jadłam, bo no, mi nie smakują. No tu w szafkach nic nie mam jeszcze. Mamy nie ma. To nie pomoże już. Dobra, spróbuję, schowam po prostu tego. Miś to powinien być u mnie na łóżeczku. Bo ja lubię miśki. No czemu na łóżeczku nie ma ich? To w szafce będzie. To może iść do góry. To tak samo. Tak samo. Ten krem to tam może być. Ten telefon to idzie tu jest na półeczku. Ten krem idzie tu. Czemu ja mam tyle takie bajzel w domu? Tu mamy nie ma. Czemu tu mam odkurzać?
Dobra, muszę się załatwić, bo nie wytrzymam zaraz. Albo nie. Tata. No, tak córcia. Ja chcę jeść. Dobra, to chodź, zrobimy coś do jedzenia. Jej.
Z Kolim.
Wiem. Sorry za odgłosy w tle. No dobra, co tutaj mamy? Chcesz truskawki? Nie. A chcesz parówki? Dobra, dajcie truskawki. To zjedz, a ja sprawdzam, czy coś mamy. W szafce i sobie do jedzenia można zrobić. Próbuję ukroić chleb, ale się nie da. Przepraszam. Co tu mamy? Dobra, i to jeszcze trochę truskawek mi tato zostało. O, to córcia fajnie. Dobra, zjesz trochę, jeszcze trochę truskaweczek i dasz radę. I już wtedy już nic nie chcesz już, tak? No nic, nie potrzebuję. Dobra, to idź na górę. Dobra. 3 godziny później. 3 godziny później. No. 3 godziny później. 3 godziny później u góry. 3 godziny później. O, w ogóle, widzowie, to jest mój pokój. Ja nie mówiłam tacie, bo się go boję. Siostra?
Nicole.
Dochodzi tutaj siostra Anet. Nie, Martynka.
Nicole.
Uuu, co tu robisz? Aha, ała. Co tu robisz? Nic, mamy razem pokój przecież.
Nicole Vers.
Tak, ale tajemniczy przez tatą, bo ja miałam na dole, a teraz mam na górze. Znaczy, w ogóle ja tu śpię, co ty tu robisz? Śpisz na dole z tatą. No wiem, ale... Dobra, idź spać tam dalej, ja nie chcę spać. Idź ode mnie. Masz swoją kanapeczkę, weź sobie. Ja sobie chociaż usiądę i się pokram w moim komputerku, który kosztował dużo. I to dużo, bardzo dużo.
Dobra, zagram se tu. Jezus, dochodzi Martynka, czyli jej siostra starsza. Dobra. Jezus, tata mi kazał dać ci ciuchy, bo będziesz szła. Aha, właśnie. I jak coś, to ja ci tutaj szykuję rzeczy. Nie aż takie boskie, bo to są moje. Te boskie. Moje boskie. Niebo moje, bo ja umiem tak się ubierać. Ty nie możesz, to nawet jest moje. No ja też tata mi dam. Mhm. Ja ubieram takie coś. Ma, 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 ba, pa, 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 pa. I chyba nie, takie coś ubiorę lepiej. O, to jest lepsze.
Wiesz co, patrz, co można zrobić. Znaczek. Nie ma go.
Dobra, to jest koniec historyjki. Mi się już nudzi. Bye!